Rozpoczyna się walkę o Puchar Polski i zawsze w takich sytuacjach tak generalnie to nie wiem bardzo, jak do tego podejść, bo zawsze trener powie, że ważne, że będziemy, bo to najkrótsza droga do europejskich pucharów i tak samo traktujemy, a z drugiej strony dobrze wiemy, że ten Puchar Polski przez większość drużyn traktowany jest trochę jako pole doświadczalne i możliwość wystawienia jednak tych zawodników, którzy w lidze mniej grają. Tak czy nie?
W naszym przypadku na pewno nie. W miejsce, w którym jesteśmy, potrzebujemy wygranych i to jest dla nas najważniejsze. W dniu jutrzejszym realizacja celu, przejście do następnej rundy i tylko to nas interesuje. Nie ma innej rzeczy. Wiadomo, że z punktu widzenia takiego naszej sytuacji kadrowej, zdrowotnej, gdzie jedziemy na sztuczne boisko, jest naprawdę olbrzymi przeskok. No ale trudno, takie jest życie, takie są zasady, musimy się do tego dostosować i po prostu zrobić wszystko, żeby awansować do następnej rundy.
Ale zmiany pewnie w składzie będą, no choćby w bramce, bo sądzę, że Xaviera Dziekońskiego zastąpi Konrad Forenc.
Tak, będzie Konrad od początku zaczyna i jeszcze dwie, trzy zmiany, bo tak jak mówię, no niektóry stan zdrowotny nie pozwala na to, żeby podejmować tak duże ryzyko. Natomiast no, pozostali, którzy wejdą, muszą zrobić swoje. Jest też fajne przetarcie, nazwijmy to systemowe, bo Mielec też gra w podobnym ustawieniu i tutaj musimy szukać też rozwiązań i mam nadzieję, że to zrobimy jutro.
Ale rywal nie jest zbyt wymagający. Trzecia liga, jedno zwycięstwo w tym sezonie, 5 remisów, gdzieś tam dół tabeli tej grupy pierwszej.
No tak, no szczeble rozgrywek na pewno zgoła odmienne, tak? Natomiast no zawsze takie mecze troszeczkę to jest pułapka, tak? No tym bardziej, że naprzeciwko ciebie młodzi chłopcy, którzy chcą udowodnić, którzy, tak jak powiedziałem, mają atut tego boiska, tak? Bo rzeczywiście to jest dużo. My przeprowadziliśmy dzisiaj jednostkę na boisku ze sztuczną nawierzchnią i jest różnica ogromna. Trzeba się na to przestawić i na pewno łatwo nie będzie i jeżeli podejdziemy do tego na maksa, to po prostu to zrobimy. Jeżeli nie, to będziemy mieć kłopoty.
Radek Turek został zgłoszony do rozgrywek. Dużo właśnie takich zmian będzie w kadrze samej meczowej. Ktoś po prostu zostanie w Kielcach, żeby tutaj na miejscu trenować?
Nie, wszyscy zdrowi jedziemy i w przypadku Radka naprawdę ja doceniam zaangażowanie i chęć pracy przez tego chłopaka i myślę, że to jest jak najbardziej dla niego nagroda za całokształt pracy. Mam nadzieję, że to będzie dla niego i dla pozostałych zawodników, których mamy gdzieś tam bodziec do tego, żeby Żeby mocniej pracować i przede wszystkim mieć świadomość taką, że jeżeli ciężko pracujesz, wyróżniasz się, to drzwi do pierwszego zespołu są otwarte.
Powiedział trener o młodzieży z Białegostoku, ale to chyba taki mecz, gdzie tą naszą też trzeba pokazać, tym bardziej, że jest wymóg dwóch młodzieżowców w rozgrywkach Pucharu Polski.
No tak. Dostaną od pierwszej minuty swoje szanse i dzisiaj ja Strzebońskiego, Konstantyna traktuję już jako zawodników oczywiście mniej doświadczonych, ale swoje umiejętności mają i tutaj już jest taka realna rywalizacja z tymi, nazwijmy się, doświadczonymi zawodnikami o miejsce w wyjściowej jedenastce, także no wszystko przed nimi.
Dziękujemy.
Dziękujemy. Konrad Forenc, Korona Kielce przed meczem Pucharu Polski w Białymstoku z rezerwami Jagiellonii. Konrad, w lidze Xavier, no to Puchar Polski ty i pewnie nie możesz się doczekać już tego występu, bo długo na niego czekasz.
Długo, długo od tego mojego urazu minęło już bardzo dużo czasu. Wiadomo, że nie tak sobie do końca to wyobrażałem, ale cieszę się, że będę mógł zagrać i wrócić już do bramki. I ze swojej strony na pewno gwarantuję to, że serducha nie zabraknie i zrobimy jak najszybciej wszystko to w meczu, na co czekają wszyscy kibice Korony, żeby zrobić, co do nas należy w tym najbliższym spotkaniu i po prostu wygrać i czekać na dalsze losowanie.
W tym starciu wtorkowym jesteście murowanymi faworytami, chociaż zwykło się mawiać, że Puchar Polski swoimi prawami się rządzi i niespodzianki często się zdarzają.
Tak. Często bywa tak, że można już tak naprawdę to spotkanie przed meczem przegrać w głowie. Od tego się wszystko zaczyna, my sobie zdajemy z tego sprawę, jesteśmy na to bardzo uczuleni i wiemy, że to wszystko tak naprawdę od nas zależy, jak to spotkanie będzie wyglądało i my musimy sobie je ułożyć. Wiadomo, no szkoda, że to będzie na sztucznym boisku, a nie naturalnym, ale no to już no, nie mamy na to wpływu i musimy zrobić ze swojej strony wszystko, udowodnić różnicę klas, że to my jesteśmy ekstraklasowym zespołem, a przed tymi chłopakami, którzy przeciwko nam wystąpią, dopiero tak naprawdę przyszłość.
Gracie na sztucznym boisku. Dla bramkarza to jest duża, znacząca różnica?
Na pewno przy kopaniu to troszeczkę inny wpływ. No z jednej strony wiadomo, że nie zrobi jakiejś tam dziwnej kaczki, jak to się mówi przysłowiowo, że nie podskoczy inaczej, ale no mówię, koncentrację trzeba zachować przy każdej piłce, bo no wiadomo, jak to jest w bramce, no bramkarz jak się raz pomyli, jak saper, nie? No i niestety kończy się źle, dlatego no, koncentracja jest najważniejsza w tym spotkaniu i jej nie może zabraknąć nawet na chwilę.
Dzięki.
Dziękuję ci bardzo.